Hej, jest czwartek, 27 marca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych. Dzisiaj w planie, oprócz tych kilku quizów, które pojawiają się raz dziennie, wraz z dodatkowym nowym quizem The Burgle, The Daily Burgle w sumie, to oczywiście zgadniemy sobie kolejny rok najlepiej zarabiających filmów, tym razem będzie 2007, jeśli dobrze pamiętam, i będziemy zgadywać szkolnych dyrektorów szkoły. I teraz przechodzimy do pierwszego quizu, czyli Cinematrix. Mamy 9 pól, w które wpisujemy jeden tytuł filmowy, bazujący na dwóch podpowiedziach i na ich skrzyżowaniu, tam gdzie się spotykają, czyli 100 milionów dolarów zarobione na całym świecie, podwójna litera w tytule filmowym, 2005 do 2014 data premiery, Amanda Seyfried, Megan Fox i Michael Cera reprezentują aktorów i aktorki. Film, w którym Amanda Seyfried zarobiła dużo pieniędzy, to może być na przykład Mamma Mia. Podwójne litery w tytule zrobimy Mamma Mia, Here We Go Again. I data premiery, spróbujemy film Chloe. Julianne Moore, Liam Neeson i właśnie Amanda. Megan Fox. To na całe szczęście była w tych filmach, które zarobiły dużo pieniędzy, ale najpierw zrobimy How to Lose Friends and Alienate People. Jest 4%. Jestem zadowolony z tego wyniku. Podwójne litery. Transformers nie. I teraz nie pamiętam, czy ona już zrezygnowała z drugiego. Dobra, zrobimy tak. Teenage Mutant Ninja Turtles i Transformers. Bo potem już w drugim chyba zastąpiła ją Rosie Huntington-Whiteley, jeśli dobrze pamiętam, nie widziałem tych pierwszych. <laughs> Widziałem tylko z jakiegoś powodu Transformers The Last Knight i spin-off, czyli Bumblebee. Michael Cera, 100 milionów dolarów zarobione na box office. Może This is the End. Tutaj możemy dać sobie Juno. I teraz podwójne litery w tytule. W Superbad nie ma podwójnej litery. A Scott Pilgrim. <laughs> 79%. Zobaczmy, jakie były jakieś rzadsze wybory. O, zapomniałem, że przecież była w Mean Girls oczywiście. <laughs> Plakat do imigranta. Paper Heart. Moviedle. Drugi quiz z naszej codziennej układaneczki. Mamy zgadnąć film po jednosekundowym streszczeniu wizualnym. Jeszcze nie wiem, co to jest, więc wpisuję pierwsze, co mi przychodzi na myśl. 2 sekundy.
Coś zaczynam tam widzieć, ale jeszcze nie umiem doprecyzować. 3 sekundy. Za każdym razem dostajemy trochę więcej z filmu. Chyba Nicole Kidman tam widzę. Może to będzie Golden Compass. Ok, mamy. Złoty Kompas, Daniel Craig. Miś Polarny. Filmu nie widziałem, książki nie czytałem. <laughs> Niestety. A teraz przechodzimy do kadru z filmu i zgadujemy jego tytuł. Wygląda, jakby w dystopijnej może przyszłości, albo wersji rzeczywistości, albo po prostu rzeczywistości jakiś polityk przemawiał do pracowników. Nie wiem, dlaczego to miało być Hunger Games, ale spróbujmy. Głowa potwora Frankensteina wychodzi. O, wpisałem Frankenstein. Joey King. O czym my tutaj rozmawiamy? The Kissing Booth. To jest jedyny film, który z nią kojarzę, którego nie ma nawet na liście. Going Out in Style. Going in Style. O, okej. Pamiętam, że było tylko takich parę lat, gdzie powstawały takie filmy, w których brali udział znani bardzo aktorzy, ale już wiekowi, no i sugerowały takie już, powiedzmy, odejście na emeryturę, albo raczej brak tego, że są <laughs> gotowi na odejście na emeryturę, i widziałem właśnie, że w jednym z nich grał Michael Caine. Cud, że przypomniałem sobie tytuł. Box Office Game, 1995 rok, 14 lipca, jesteśmy w okresie wakacyjnym i mamy 5 tytułów, które są w kinach akurat wtedy i zarabiają najwięcej pieniędzy. Pierwszy jest z Universal, który zarobił 90 milionów i kupujemy podpowiedź tagline, czyli ta linijka, która reklamuje film. Houston, mamy problem. To będzie oznaczało, że mówimy o Apollo 11. Apollo 13? Apollo... Co? 90, a jestem prawie pewien, że 90 którymś wyszło Apollo. Tom Hanks, Bill Paxton i Ron Howard. Czy ktoś mi powie Apollo 13? A, okej, dobra. Apollo 11 to jest misja przecież ta, która dotarła na Księżyc. <laughs> A było jedno Apollo 13, które było zmyłkowe. Warner Brothers. Reżyseruje Geoff Murphy i gra Steven Seagal i już jest problem. Okej. Ostatnim razem walczył na łodzi, teraz jest w niebie. <laughs> Zobaczmy, czy to jest Under Siege 2. Tak jest.
Jeszcze czasy z tego, kiedy względnie poprawne te filmy były z Stevenem Seagalem, ale szybko poszła kula śnieżna kiepskości. Pierwszy aktor, Hugh Grant. I moja pierwsza myśl idzie do Cztery wesela i pogrzeb. To nie to. Razem z nim gra Julianne Moore. Gotowy albo nie. Tom Arnold reżyseruje Chris Columbus. Nine Months. No nie pamiętałem, że Chris Columbus, który ma szeroką filmografię, <laughs> ale znany jest właśnie bardziej z takich domowych, rodzinnych filmów, jak na przykład Home Alone. MGM. Tagline. Przez 3 miliony lat ludzka rasa była na szczycie ewolucyjnej drabiny, ale nic nie trwa wiecznie. Natasha Henstridge to jest oczywiście rewolucyjny dla <laughs> młodego chłopaka film pod tytułem Gatunek albo Species. No, widziałem go pewnie, jak miałem, nie wiem, 8 albo 9 lat. I na tym zakończy się komentarz na temat filmu Gatunek. Walt Disney, 106 milionów. Mike Gabriel i Eric Goldberg reżyserują jakąś animację prawdopodobnie. Czy jest szansa, że to jest The Lion King? Czy jest szansa, że to jest Aladdin, który chyba wyszedł wcześniej? Dobra, poproszę tagline. Amerykańska legenda zostaje ożywiona. Pocahontas? Okej, mamy to, jest Pocahontas. Okej, no. Dobry, powiedziałbym, że całkiem niezły weekend do tego, żeby w trakcie lata wybrać się do kina. Przechodzimy do Cinetu Nerdle. Mamy 16 podpowiedzi na tych krateczkach, które widzicie po lewej stronie i 5 pasków, na których wyświetli nam się tytuł filmowy. Jeśli 4 krateczki ułożymy we właściwej kolejności, w sensie 4 krateczki dotyczące jednego filmu koło siebie, będziemy mieli podpowiedź na pomarańczowo podświetlone kratki, kiedy 3 z właściwego filmu znajdą się albo w pionie, albo poziomie. Sarah Michelle Gellar, Matthew Lillard, Scrappy i Mystery Machine to jest Scooby-Doo. Jimmy Fallon, Drew Barrymore i Fever to jest Fever Pitch, czyli adaptacja amerykańska książki Nicka Hornby'ego o pasji do piłki nożnej, ale tutaj mamy pasję do baseballu, czy też baseballa, Fenway Park, Boston Red Sox bodajże. Fever Pitch jest z 97, przysiągłbym, że to jest 2005 albo 6 albo coś w tym stylu. Okay, bracia Farrelly nakręcili, z których jeden potem z nich nakręcił Green Book, który wygrał Oscara. Dreams. Ok, Liev Schreiber, Weapon X i Ryan Reynolds to będzie X-Men Origins, czyli film, w którym Ryan Reynolds dostaje z 5 kwestii, mimo że gra Deadpoola. Dream Street i Robert Englund to jest oczywiście któryś z Koszmarów z ulicy Wiązów. A, po prostu ten pierwszy. Drew Barrymore, Wes Craven i Liev Schreiber grają w filmie Scream.
Czyli krzyk. I mamy kolejny quiz Cine to Nerdle, tym razem 16 tytułów filmowych i szukamy pięciu motywów, które łączą po cztery filmy. Brothers, Brothers. Co ciekawe, jeśli chodzi o film Just Friends, to nie znałem go wcześniej, ale dzisiaj jakieś bardzo randomowe poszukiwanie rzeczy na IMDb i Filmwebie doprowadziło mnie do Amy Smart, która wystąpiła w tym filmie Just Friends, który jest ponoć jakimś tam dobrym, nie wiem, czy jest dobrym, ale jest filmem, w którym występuje Ryan Reynolds i jest niby jakiś taki świąteczny, ale jakoś go ominąłem. Ale zobaczmy, z czym możemy połączyć tutaj. True Grit, The Big Lebowski, Iron Man i... Huh. Dobra, może... Dobra, wiem, jak możemy zrobić Jeffa Bridgesa. Coś gdzieś tu miałem. True Grit i Iron Man, w którym gra Obadiah Stane'a. Teraz szukam Ryana Reynoldsa. Buried, Red One, Free Guy. Oh. Red One, Snitch i Skyscraper. Ok, czyli ten będzie musiał być Buried, Free Guy, Just Friends, Deadpool. The Rock będzie. No nie, tu nie ma The Rocka. A w ostatnim mamy John C. Reilly i filmy, w których grają gościa w wirtualnej rzeczywistości. Albo może nawet w grze komputerowej, tak jest, w grze. John C. Reilly, no nie, nie, nie domyśliłbym się. Ok, przechodzimy do The Daily Burgle, czyli jeszcze w miarę nowy, świeży quiz, który dodaliśmy do setlisty. Mamy 9 słów. 9 słów, i różne wariacje na temat tych słów, gdzie naszym zadaniem jest wybrać film, którego opis, fabuła zostanie ściągnięta bodajże z jakiegoś IMDb czy skądś i jeśli te słowa są w opisie fabuły, to pokryją się z tymi konkretnymi polami, na które patrzymy. Jest film, który można trafić 9 podpowiedzi naraz. Ale muszę powiedzieć, że <laughs> na razie nie wiem, ale chcę zrobić, żeby było Cuban i chcę zrobić Scarface i zobaczymy, czy. Ok, załatwiło mi dwa słowa, Cuban i Jail. Teraz tak, dog, gang, hostage. Ok, mamy, może powiemy, co tutaj jest. Bank, most, pies, gang, zakładnik, psychiatra i śpiewak albo śpiewaczka. Green Room. Okej, myślałem, że jeszcze singer mi da. Bank, Bridge, Psychiatrist. Good Will Hunting. Okay. Bank, Bridge i singer. Star is Born.
<laughs> Inside Man. Bridges of Madison. Aha, mam 7 prób w ogóle do tego, żeby. Mamy tak, 9 słów, znalazłem w 6 próbach, jaki jest ten. The Mask, ok, ciekawe. The Mask pozwoliłby nam zgadnąć Daily Bugle za jednym razem. Nie było szans, żebym to zgadł. Przechodzimy do roku 2008, 7 i mamy 30 najlepiej zarabiających wtedy filmów. I na przykład pierwszy jest Spider-Man w jego trzeciej odsłonie, reżyserowanej przez Sama Raimiego, Shrek 3. <laughs> O, tego już na pewno nie widziałem, nie pamiętam, nie kojarzę w ogóle dzieci Shreka. Transformers tym razem pierwsze. Piraci z Karaibów. I oczywiście będą mi kazali wpisać podtytuł Dead Man's Chest. Pirates of the Caribbean, Edge of the World. Może zrobimy End of the World? Nie? Kurde, Dead Man, no jest tak, Klątwa Czarnej Perły, Dead Man's Chest i to muszę powiedzieć, że. A może zrobimy tak, Pirates of the Caribbean 3, Who at World's End. Okay. Harry Potter and the Order of the Phoenix. Nie mogę przeżyć, jak stare już są teraz te filmy. I Am Legend, czyli adaptacja powieści Richarda Mathesona. Jason Bourne, ale Bourne Supremacy, Bourne Ultimatum, National Treasure 2, Alvin and the Chipmunks. Tym razem część pierwsza. Wracamy, jak wracamy w czasie, to docieramy do początku tych franczyz 300, tym razem pierwszy. Gerard Butler i Lena Headey. Ratatouille. Jej, Simpsons The Movie. Wild Hogs może? <laughs> Czyli starsi panowie na Harley'ach. Knocked Up. Katherine Heigl. Juno, o, Juno 150 milionów prawie, nieźle. Rush Hour trzecie, a zaczęło się jeszcze w latach 90. bodajże. O, Die Hard 4, Live Free or Die Hard. Pamiętam, że z tych wszystkich nowszych Die Hards to tutaj pierwsze 30-40 minut jest naprawdę super, potem już się robi trochę garbage. Fantastyczna czwórka.
I potrzebujemy dwójkę. Rise of the Silver Surfer, American Gangster, Ridleya Scotta, opowieść o Franku Lucasie, Enchanted, Amy Adams jako księżniczka Disneya, Bee Movie, czyli pożywka dla memicznego internetu, Superbad, ojej, I Now Pronounce You Chuck and Larry. W ogóle to ten film akurat widziałem i pewnie dlatego jestem w stanie przypomnieć sobie jego tytuł, ale z tego, co wiem, origin story jest taki, że miał to być bardzo poważny, na początek poważne podejście do tematu małżeństw homoseksualnych <laughs> no i potem zrobiła się z tego komedia sandleryzacyjna. Hairspray. Co tu się dzieje, John Travolta? O, Edge of Glory? Blades of Glory. O. Oceans, chcę powiedzieć 13, czyli no, ostatnio widziałem, że internet bardzo mocno broni dwójki, a ja jakoś tak nie mogłem się do niej za bardzo przekonać. Jedynka nadal lubię najbardziej, a potem trzynastkę, znaczy jedenastkę i trzynastkę. O. Ghost Rider, Nicolas Cage jako superbohater, Evan Almighty, <laughs> czyli sequel do Bruce'a, Food Fight? <laughs> Ty nie mam pojęcia, co to jest. Nie, to nie jest Chicken Little. Nie, dowiem się za chwilę. I Medea, ale nie wiem, która. Więc nawet się nie będę pokusił o zgadnięcie, tylko w Ameryce te pieniądze mogą zostać zarobione. Nie, to jest Norbit. Okej, przepraszam. A to jest Meet the Robinsons, film, którego totalnie nie znam. 28 na 30, not bad. I tak jak zapowiadałem, przechodzimy do dyrektorów szkoły. Martiego. Dyrektorem szkoły jest, muszę powiedzieć, że nie jest to dla mnie klarowne. Wydaje mi się, że ten pan, bo to jest Enchantment Under the Sea. Tu też nie wiem, więc przejdziemy dalej. Buellera, dyrektor szkoły, który go ściga. To jest ty, Ted Levine, tak? Chyba. O, dyrektorką szkoły, czy dyrektorem szkoły. Tina Fey nie jest tutaj w tym wypadku. Ja muszę powiedzieć, że też nie pamiętam, kto w Mean Girls jest dyrektorem. John Cusack na pewno nie. Może Henry Winkler, ale wrócimy do tego. O, dyrektorem szkoły, w której pracuje Jack Black zamiast Neda Schneebliego jest John Cusack. Tutaj potrzebujemy dyrektora, bardziej dziekana może, czy rektora w Animal House, który wygląda na taki starszy film. Mam wrażenie, że to będzie tu, między tym a tym.
W Simpsonach jest Principal Skinner, Mike Wazowski, to oczywiście animowany potworek. To będzie Miss Peregrine's House for Peculiar Children, czy coś takiego. Jestem w 70% pewien tego tytułu. Happy Gilmore. To był znany, nie? Jakaś tam jest rywalizacja między nim a... Może tutaj jest Henry Winkler. Przejdziemy dalej. Harry'ego Pottera dyrektorem jest oczywiście Albus Dumbledore. Kindergarten Cop. Wrócimy. Tutaj jest ten pan. Matyldy. Jest ta pani. Captain Underpants tutaj. O, to jest... Ciekawe, mamy Scream. Czy on patrzy tutaj na maskę Ghostface'a? Okej, i wracamy. Chciałem wybrać Morgana Freemana. Tutaj ten pan. Tu wybierzemy sobie tu. Okej. To jest ten i tu faktycznie Henry Winkler był dyrektorem szkoły, w której pracowała, Boże, do której chodziła Neve Campbell, czyli Sydney, chcę powiedzieć. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!